Większość mężczyzn po 60. zauważa, że coś się zmieniło. W ciele, w relacji, w łóżku. Ale zamiast mówić o tym głośno, milczą. Udają, że to normalne, że spadek energii, brak inicjatywy czy wieczorne zmęczenie to po prostu część starzenia się. Tymczasem kobiety, choć też milczą, czują to równie mocno. Coraz częściej przestają czekać. Emocjonalnie się wycofują, a czasem nawet fizycznie odchodzą, choć nie zawsze dosłownie. Zostają w domu, ale nie są już obecne. I właśnie w tym miejscu zaczyna się prawdziwy kryzys. Jest jednak coś, co może całkowicie zmienić ten obraz. Jeden gest, jeden ruch, który wykonuje zaledwie 1% mężczyzn po 60. To nie jest technika z poradnika ani żaden magiczny trik. To świadomy ludzki gest, który przywraca kobiecie poczucie bycia zauważoną i pożądaną. Co więcej, działa także na samego mężczyznę, bo przywraca mu sprawczość, pewność siebie i intymność, która nie zależy wyłącznie od erekcji. Nazywam się dr Katarzyna Nowak i od ponad 30 lat pracuję z mężczyznami, którzy chcą odzyskać kontrolę nad własnym ciałem, libido i relacjami. Nie obiecuję cudów. Nie polegam na agresywnych lekach ani pustych frazesach. Pokazuję realne, naturalne sposoby na to, by znów poczuć się mężczyzną, nie tylko fizycznie, ale też emocjonalnie. W tym materiale opowiem Ci, co tak naprawdę dzieje się z męskim ciałem po 60., dlaczego kobiety przestają czuć się połączone i co można z tym zrobić. Pokażę Ci również, czym jest ten jeden ruch, który zatrzymuje kobietę nie dlatego, że musi, ale dlatego, że znów chce. To nie jest historia o młodości. To historia o mężczyźnie, który nie pozwala sobie zgasnąć. Wielu mężczyzn po 60. zauważa, że coś się zmieniło w ich ciele, ale rzadko potrafią to dokładnie nazwać. To nie jest tylko brak erekcji. To bardziej jakby ciało przestało być ich sojusznikiem. Rano nie budzi się już z tym samym napięciem, wieczorem pojawia się zmęczenie, które odbiera ochotę na jakikolwiek kontakt. I chociaż nie mówią tego głośno, to wewnętrznie zaczynają czuć, że coś się w nich wycofuje. Przestają dotykać swoich partnerek, inicjować bliskość, a z czasem nawet patrzeć im w oczy w tych momentach, które kiedyś były naturalne. Ciało milczy, ale milczenie to nie jest neutralne. Ono niesie ze sobą ciężar, który kobieta czuje każdego dnia, nawet jeśli o tym nie mówi. W moim gabinecie słyszę często historie mężczyzn, którzy opisują to jako powolne zanikanie. Jeden z pacjentów, 67-letni pan Andrzej, powiedział: czuję się, jakbym był w pokoju, ale jakby mnie tam nie było. Nie chodziło o jego relacje ani o problemy emocjonalne. Chodziło o to, że jego ciało przestało reagować tak jak kiedyś i przez to on sam przestał podejmować jakąkolwiek próbę. A to właśnie ten moment jest najniebezpieczniejszy.
Bo ciało, które nie jest używane, zaczyna naprawdę gasnąć. Ale medycyna pokazuje coś bardzo ważnego. Reakcja seksualna u mężczyzny po 60 nie zanika całkowicie. Ona jedynie spowalnia, potrzebuje innego podejścia, innego czasu, innego bodźca. Mięśnie dna miednicy, odpowiedzialne za erekcję i wytrysk, wciąż działają, o ile są stymulowane. Układ krwionośny wciąż potrafi doprowadzić krew do członka, o ile nie jest zablokowany przez stres, cukrzycę, brak ruchu czy strach. A przede wszystkim mózg wciąż odczuwa przyjemność, czułość i napięcie, ale musi dostać wyraźny sygnał, że warto się otworzyć. Dlatego pierwszym krokiem nie jest tabletka. Pierwszym krokiem jest decyzja, by wrócić do kontaktu. Czasem wystarczy prosty gest, dłoń położona z intencją, spojrzenie, które mówi: jestem tutaj. Kobiety wyczuwają to natychmiast. I często to właśnie ten moment, nie penetracja, nie erekcja, ale obecność, decyduje, czy w związku wraca bliskość. Pan Andrzej, o którym wspomniałam wcześniej, po kilku tygodniach prostych ćwiczeń i pracy z własnym napięciem wrócił do inicjowania kontaktu z żoną. Powiedziała mu później, nie chodziło o to, co robisz w łóżku. Chodziło o to, że przestałeś próbować. To zdanie zapamiętał na zawsze. Bo właśnie od tej próby, świadomej i pełnej obecności, zaczyna się prawdziwa zmiana. Ale by to zadziałało, potrzebny jest jeden konkretny ruch. Ten, który wykonuje tylko 1% mężczyzn. I o nim powiem ci teraz. Ten jeden ruch, o którym wspomniałam, nie ma nic wspólnego z techniką seksualną. Nie jest to specjalna pozycja ani chwyt z poradnika dla kochanków. To coś znacznie prostszego, a jednocześnie trudniejszego dla wielu mężczyzn. Chodzi o to, by w chwili intymności, jeszcze przed jakimkolwiek działaniem, położyć dłoń na ciele partnerki z pełną obecnością. Bez pośpiechu, bez oczekiwania, bez napięcia. Po prostu być. To dotyk, który mówi: jestem z tobą nie tylko obok ciebie. To ruch, który łączy serce z ciałem, a nie tylko ciało z ciałem. I właśnie dlatego tylko 1% mężczyzn go wykonuje, bo wymaga odwagi, nie fizycznej, ale emocjonalnej. Większość mężczyzn została nauczona, że męskość mierzy się tym, co mogą zrobić w łóżku. Czy potrafią utrzymać erekcję, czy potrafią doprowadzić kobietę do szczytu, czy ich ciało działa. Ale to tylko jedna warstwa bliskości. I z wiekiem ta warstwa traci na znaczeniu. Dla kobiet, i choć nie każdy się do tego przyzna, również dla samych mężczyzn, o wiele ważniejsze staje się to, czy mężczyzna potrafi być obecny, świadomy, czuły.
Nie zniewieściały, czuły. A to zaczyna się od jednego prostego gestu. Dotyku bez celu, tylko z intencją. Badania prowadzone przez Instytut Psychologii Bliskości w Warszawie pokazały, że kobiety po 55 roku życia, zapytane o to, co daje im największe poczucie pożądania, wcale nie wskazują na fizyczną sprawność partnera. Najczęstszą odpowiedzią był dotyk, który nie zmierza od razu do seksu. To oznacza, że potrzeba emocjonalnego bezpieczeństwa i obecności staje się z wiekiem ważniejsza niż sama techniczna strona aktu. W mojej praktyce często spotykam się z mężczyznami, którzy czują się z tym niepewnie. Jeden z pacjentów, pan Tadeusz, lat 64, powiedział: Nie wiem, co mam robić, jeśli nie chodzi o seks. Jak mam ją dotykać, skoro nie jestem pewien, czy stanę na wysokości zadania? I właśnie tutaj jest największy błąd, bo to nie penis jest początkiem kontaktu. To ręka, to spojrzenie, to oddech. Kiedy mężczyzna zaczyna od obecności, jego ciało z czasem zaczyna odpowiadać. Czasem wolniej, czasem nie od razu erekcją, ale pojawia się napięcie, pojawia się ciepło, wraca krążenie. A kobieta, czując ten kontakt, otwiera się. To jest cykl, który działa, ale trzeba go rozpocząć nie od seksu, lecz od bycia. Dlatego ten jeden gest jest tak ważny, bo to nie technika zmienia związek, to obecność. A tylko nieliczni mają odwagę, by naprawdę być. Tylko że większość mężczyzn nie robi tego nie dlatego, że nie potrafi, ale dlatego, że się boi. Jednym z największych błędów, jakie popełniają mężczyźni po 60., jest założenie, że ich ciało już nie działa i że to nieodwracalna część starzenia się. To przekonanie jest jak samospełniająca się przepowiednia. Jeśli przestajesz wierzyć, że twoje ciało może reagować, przestajesz dawać mu szansę, by to zrobiło. A wtedy zaczyna się prawdziwy zanik, nie tylko funkcji seksualnych, ale również pewności siebie, energii i poczucia bycia mężczyzną. Tymczasem fizjologia mówi coś zupełnie innego. Ciało mężczyzny po 60 wciąż ma pełen potencjał reakcji, ale potrzebuje innych warunków niż w wieku 30 lat. Najważniejszym obszarem, który wpływa na erekcję i odczuwanie przyjemności, są mięśnie dna miednicy. To one odpowiadają za utrzymanie ciśnienia w naczyniach krwionośnych prącia oraz za kontrolę wytrysku. Jeśli te mięśnie są osłabione, a często są, zwłaszcza u mężczyzn prowadzących siedzący tryb życia, funkcja seksualna ulega pogorszeniu. Ale dobra wiadomość jest taka, że te mięśnie można aktywować i wzmacniać. Wystarczą proste ćwiczenia, takie jak napinanie mięśni krocza przez kilka sekund i rozluźnianie ich kilka razy dziennie. To jak trening siłowy, tylko że wewnętrzny, a efekty mogą być odczuwalne już po kilku tygodniach. Drugim kluczowym czynnikiem jest krążenie.
Z wiekiem naczynia krwionośne stają się mniej elastyczne, co może utrudniać dopływ krwi do członka. Ale to nie znaczy, że wszystko jest stracone. Regularny ruch, szczególnie spacery, jazda na rowerze, ćwiczenia oddechowe i odpowiednia dieta, bogata w magnez, cynk i witaminę D, mogą znacznie poprawić przepływ krwi. Co więcej, istnieją naturalne suplementy, takie jak wyciąg z żeńszenia czy L-arginina, które wspierają produkcję tlenku azotu, substancji rozszerzającej naczynia i wspomagającej erekcję. Jednak najważniejszy organ seksualny mężczyzny nie znajduje się w ciele, tylko w głowie. Mózg odpowiada za pobudzenie, za decyzję, by w ogóle wejść w kontakt. Jeśli w głowie dominują lęk, wstyd, presja lub złość, ciało się zamyka. Dlatego tak wielu mężczyzn przestaje próbować, zanim jeszcze cokolwiek się zacznie. Boją się porażki, więc wolą nie ryzykować. Ale prawda jest taka, że to właśnie podejmowanie prób, regularnych, spokojnych, bez oczekiwań, daje ciału sygnał: wciąż jestem potrzebny. Wciąż mogę. Pan Jerzy, lat 68, przez 2 lata unikał bliskości ze swoją partnerką, przekonany, że to już nie dla niego. Po wprowadzeniu codziennego spaceru, ćwiczeń mięśni dna miednicy i kilku prostych zmian w diecie, wróciła spontaniczna erekcja. Nie natychmiast, nie jak za dawnych lat, ale wystarczająco, by znowu poczuć się żywym. Jego partnerka powiedziała: nie chodziło o to, żebyś był jak kiedyś. Chodziło o to, że znów się starasz. I to właśnie ta decyzja, by znów dać ciału szansę, otwiera drogę do prawdziwej zmiany. Ale nawet ona może zostać zniszczona przez coś, czego nie widzisz. Mężczyźni często są przekonani, że ich partnerki przestały ich pragnąć, bo się zestarzeli, bo ich ciało się zmieniło, bo już nie są tacy jak dawniej. Ale kiedy rozmawiam z kobietami, żonami, partnerkami mężczyzn po 60, słyszę coś zupełnie innego. One nie oczekują cudów. Nie chcą młodego ciała ani godzinnego seksu. Chcą tylko jednej rzeczy, by ich mężczyzna był obecny. Fizycznie i emocjonalnie. Chcą poczuć, że on wciąż wybiera kontakt, nawet jeśli nie wszystko działa idealnie. Chcą dotyku, spojrzenia, słów, które dają im poczucie, że są widziane i ważne. Najczęściej powtarzanym zdaniem, które słyszę od kobiet po 50, jest: on po prostu przestał próbować. Nie przestał kochać. Nie przestał być dobrym człowiekiem. Przestał próbować zbliżyć się do niej jako mężczyzna. A kiedy ten brak trwa miesiącami lub latami, kobieta powoli się wycofuje. Zaczyna myśleć, że to już koniec tej części relacji. I w wielu przypadkach, choć zostaje fizycznie, emocjonalnie, zaczyna żyć osobno.
Jedna z moich pacjentek, pani Elżbieta, lat 62, opowiedziała historię, która zapadła mi w pamięć. Jej mąż, pan Marian, po kilku nieudanych próbach współżycia, całkowicie się wycofał. Przestał ją całować, przestał ją dotykać, spał odwrócony plecami. Ona przez 2 lata czuła się niewidzialna, nie dlatego, że on jej nie kochał, ale dlatego, że zrezygnował. Dopiero kiedy zaczęli rozmawiać, a on wrócił do prostych gestów, przytulenia, głaskania, trzymania za rękę, ich relacja zaczęła się odbudowywać. Nie chodziło o seks, powiedziała. Chodziło o to, żeby mnie znowu dotknął tak, jakby mu zależało. To pokazuje, jak ogromne znaczenie ma dla kobiet obecność mężczyzny, która nie jest uzależniona od jego sprawności seksualnej. Dla wielu kobiet dotyk, który nie prowadzi do seksu, jest bardziej intymny niż sam akt. Daje im poczucie bezpieczeństwa, czułości, bycia kochaną. A kiedy to poczucie wraca, kobieta również się otwiera. Często właśnie wtedy pojawia się gotowość do dalszego zbliżenia, nieodwrotnie. Mężczyźni, którzy to rozumieją, zaczynają budować intymność od nowa. Bez presji, bez lęku przed porażką, bez udawania. Zaczynają od małych gestów, od obecności, od rozmowy. I często okazuje się, że to wystarcza. Nie potrzeba idealnego ciała ani młodzieńczej formy. Wystarczy decyzja, by nie znikać. By być, nawet jeśli nie perfekcyjnie. Ale nawet ten rodzaj bliskości może zostać zniszczony przez coś, czego nie widać na pierwszy rzut oka. Coś, co działa w tle, cicho, ale skutecznie sabotując każdą próbę kontaktu. I o tym porozmawiamy teraz. Wielu mężczyzn, nawet gdy już zaczyna pracować nad swoją sprawnością, wraca do dotyku, do rozmowy, do prostych gestów, wciąż napotyka pewną barierę. I nie jest to bariera fizyczna, to coś znacznie bardziej podstępnego, wstyd i wewnętrzne przekonanie, że to już nie wypada. To właśnie ten niewidzialny sabotaż, który niszczy najwięcej związków. Nie z powodu chorób, nie z powodu wieku, ale dlatego, że mężczyzna zamyka się emocjonalnie i zaczyna żyć obok, a nie z partnerką. I robi to w milczeniu. Wstyd w męskim świecie bywa paraliżujący. Mężczyzna, który przez całe życie był silny, zaradny, niezależny, nie potrafi pogodzić się z tym, że jego ciało nie działa jak dawniej. Zamiast o tym mówić, wycofuje się. Zamiast zapytać, udaje, że to go nie dotyczy. Często woli tłumaczyć sobie, że ona i tak nie chce, albo seks to nie wszystko, niż przyznać przed sobą, że potrzebuje pomocy albo wsparcia. I właśnie to milczenie działa jak trucizna, bo kobieta odbiera je nie jako spokój, ale jako obojętność. Drugim niewidzialnym wrogiem jest codzienny stres.
Ciało mężczyzny po 60 jest znacznie bardziej wrażliwe na napięcia psychiczne. Hormony stresu, takie jak kortyzol, bezpośrednio wpływają na produkcję testosteronu, jakość snu, krążenie krwi i napięcie mięśni. To wszystko razem sprawia, że ciało nie reaguje wtedy, kiedy powinno. A im bardziej mężczyzna się tym przejmuje, tym bardziej jego organizm się zamyka. Tworzy się błędne koło. Im więcej stresu, tym mniej bliskości. Im mniej bliskości, tym więcej frustracji. I tak w kółko. Trzecim, równie istotnym sabotażystą jest brak ruchu. Wielu mężczyzn po przejściu na emeryturę znacznie ogranicza aktywność fizyczną. Siedzący tryb życia spowalnia metabolizm, osłabia mięśnie dna miednicy, zmniejsza elastyczność naczyń krwionośnych. A to przekłada się bezpośrednio na sprawność seksualną. Ciało, które się nie rusza, przestaje reagować. A to z kolei jeszcze bardziej potęguje poczucie bezsilności. Dlatego tak ważne jest, by działać równolegle na kilku poziomach. Z jednej strony technicznie, poprzez ćwiczenia, dietę i suplementację, ale z drugiej emocjonalnie, przełamać wstyd, rozmawiać z partnerką, zbudować rytuał bliskości, który nie zaczyna się od łóżka, tylko od obecności. Jednym z najskuteczniejszych ćwiczeń, które polecam, jest wspólna wieczorna rutyna bez telewizora i telefonu. 10 minut patrzenia sobie w oczy, trzymania się za ręce, oddychania razem. Brzmi banalnie? A jednak dla wielu par to pierwsze prawdziwe zbliżenie od lat. Bez tego nawet najlepsze rady nie zadziałają. Bo ciało można wzmocnić, ale jeśli głowa jest zamknięta, nic się nie zmieni. I właśnie dlatego to nie technika, ale emocjonalna gotowość decyduje, czy mężczyzna znów będzie obecny w swoim życiu i w relacji. Ale nawet gotowość nie wystarczy, jeśli nie pójdzie za nią działanie. A właśnie o tym będzie ostatnia kluczowa część. W pewnym momencie każdy mężczyzna musi podjąć decyzję, czy chce dalej tylko słuchać i analizować, czy jest gotów działać. I to właśnie ten moment, nie techniki, nie tabletki, zmienia wszystko. Bo ciało mężczyzny po 60 mimo zmian wciąż reaguje, ale nie reaguje na obojętność. Reaguje na regularność, na uwagę, na decyzję. A ta decyzja musi być codzienna, nie jednorazowa. W praktyce oznacza to trzy konkretne zmiany, które wprowadzały dziesiątki moich pacjentów z ogromnym skutkiem. Pierwsza. Codzienny ruch, nawet jeśli to tylko 15 minut szybkiego spaceru. To aktywuje krążenie, dotlenia mózg, wspiera produkcję testosteronu i poprawia nastrój. Bez ruchu nie ma życia. Druga. Ćwiczenia mięśni dna miednicy. Można je wykonywać wszędzie, w fotelu, w samochodzie, na ławce, w parku. Wystarczy kilka razy dziennie napiąć mięśnie, jakbyś chciał zatrzymać strumień moczu i przytrzymać przez 5-10 sekund. Po 2 tygodniach większość mężczyzn zauważa poprawę. Trzecia rzecz, może najtrudniejsza, ale najbardziej przełomowa. Codzienny kontakt z partnerką, który nie prowadzi do seksu.
Tylko bycie. Chodzi o to, by znów się nauczyć dotyku, który nie jest po coś, ale jest wyrazem obecności. To może być masaż dłoni, wspólny prysznic, przytulenie przed snem. Te rzeczy wydają się małe, ale właśnie one odbudowują zaufanie, komfort i otwartość w relacji. A kiedy to wraca, ciało zaczyna działać naturalnie, bez presji, bez oczekiwań. Mężczyźni, którzy to zrozumieli, przestają szukać cudownych rozwiązań. Zaczynają budować siebie od nowa. I bardzo często mówią mi potem jedno: szkoda, że tak długo czekałem. Ale nigdy nie słyszę, że było za późno. Bo ciało nie zapomina, jak być blisko. Potrzebuje tylko sygnału, że znów może. Pan Marek, lat 70, po kilku miesiącach pracy nad swoją codziennością, powiedział mi: nie tylko wróciła erekcja. Wróciło coś ważniejszego – spokój. Przestałem się bać, że zawiodę, bo już wiem, że jestem obecny i to wystarczy. Nie chodzi o idealne ciało. Nie chodzi o spektakularny powrót do młodości. Chodzi o ciebie, tu i teraz. O to, czy jesteś gotów dać sobie drugą szansę, bo ona tam jest. Twoje ciało nie wyłączyło się. Ono po prostu czeka na twój ruch. Dosłownie. A teraz, kiedy już wiesz, jak działa ciało, co czuje kobieta i co naprawdę zmienia relacje, czas przejść do najważniejszego. Co możesz zrobić już dziś, żeby to wszystko nie zostało tylko teorią. Być może przez długi czas myślałeś, że problem leży w twoim wieku, w ciele, które już nie działa, w tym, że tak już musi być. Ale dziś wiesz więcej. Wiesz, że ciało wciąż reaguje, potrzebuje tylko innego bodźca. Wiesz, że kobiety nie czekają na perfekcję, tylko na obecność. I wiesz, że jeden prosty gest, jeden ruch, wykonany z intencją i bez wstydu, może całkowicie odmienić twoją relację i twoje poczucie męskości. Pamiętasz, od czego zaczęliśmy? Od ciszy w sypialni, od spojrzeń, które przestały padać, od dotyku, który zniknął. To nie był koniec. To był znak, że czas coś zmienić. I teraz masz w rękach konkretne narzędzia. Codzienny ruch, ćwiczenia mięśni, kontakt bez presji i decyzję, by być obecnym. Nie tylko fizycznie, ale całym sobą. Jeśli chcesz, możesz zacząć już dziś. Nie jutro. Nie po weekendzie, dziś wieczorem. Wyłącz telewizor. Usiądź obok niej. Złap ją za rękę. Nie po to, by coś się wydarzyło, ale po to, by pokazać, że jesteś. I zobacz, co się stanie. Może nie od razu, ale jeśli zrobisz to codziennie, twoje ciało i relacja odpowiedzą. Z czasem, ale odpowiedzą. Jestem dr Katarzyna Nowak. Przez ponad 30 lat widziałam, jak mężczyźni odzyskiwali nie tylko sprawność, ale i sens. Bo to nie wiek decyduje, kim jesteś, tylko decyzja, by nie zniknąć. Twoje ciało cię nie zdradziło. Ono tylko czeka na ciebie, na twój ruch. Jeśli to, co dziś usłyszałeś, ma dla ciebie sens, podziel się tym z kimś, kto też tego potrzebuje. Twoje zdrowie i twoja bliskość są warte każdego kroku.